Minut po ósmej. Czy to będzie godzina dla bogaczy? Swój pojedynek o 1000 zł na śniadanie stoczy dzisiaj Przemek. Cześć, Przemek. Jesteś z nami? Dobrze. Słuchaj, krótko wyjaśnię zasady. Przed tobą 9 pytań do 1000. Na odpowiedź
Busem.
Było krzyknąć policja.
Tak, żeby jeszcze do nas przyszli. To ostatnio półtorej godziny opóźnienia było. No dla mnie w ogóle jest bez sensu tam iść. Jak dla mnie to lepiej iść do lekarza wcześniej, próbować wcześniej się dostać do lekarza. W ręku to się zacznie, jak się czujesz, Wiktorcia, coś tam.
Tłumaczyć, dlaczego wszyscy wiedzą, wszyscy czują czterodniowy tydzień pracy.
Tomorrow I wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around.
Dzisiaj w kalendarzu 11 dzień kwietnia, dla nas nasze święto.
Wielkie święto, dzisiaj Dzień Radia. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Naprawdę, dziękuję, dziękuję.
Najpierw ślub, później biegun.
Dobrze.
20.
Pomiędzy Igora Zielona Szkoła, a później jeszcze obóz.
No ty masz dwie, ja mam jedną.
No chyba, że też dostaniecie zaproszenie.
Tak, już to widzę. Połowa kwietnia, kiedy ja mam sobie to zaplanować?
Ja też jeszcze zaproszenia nie dostałam, jak oni dopiero zaproszenia drukowali.
Mają tempo.
No to.